Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o nowym evencie z darmowymi nagrodami. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałem wam na filmie wczoraj, przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje na temat nowego wydarzenia, w którym gracze mogą zdobyć dokładnie dwie darmowe nagrody na swoje konto i są to, powiem szczerze, bardzo fajne nagrody, a nawet jedne z lepszych w ostatnim czasie. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tą mapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przypadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć i pamiętajcie, że już dzisiaj na kanale pojawi się ostatni live o godzinie dziewiętnastej. No i tak, moi kochani, jak dobrze pamiętacie bądź nie pamiętacie, wczoraj na filmie dałem wam znać, że dzisiaj na kanale omówimy sobie bardzo dokładnie i szczegółowo nowe wydarzenie z dwoma darmowymi nagrodami, które jest już teraz bezpośrednio w Fortnite. A dokładniej chodzi tutaj o nowe wydarzenie, które nie znajduje się bezpośrednio w grze, tylko tak samo jak wydarzenie Coachella zostało przygotowane na specjalnej stronie internetowej, na której wszystko zostało szczegółowo i dokładnie wytłumaczone wszystkim graczom. Event, o którym jest tutaj mowa, to według strony internetowej wydarzenie o nazwie Fortnite Creative Builders Challenge i jak sama nazwa wskazuje, jest to event powiązany z trybem kreatywnym, a głównie to z samymi wyspami, które są tam po prostu budowane. Ponieważ według opisu gracze mogą zdobyć darmowe nagrody w grze za granie i głosowanie na kreatywne mapy stworzone przez influencerów i innych twórców map i to właśnie za to, co wam powiedziałem, jesteście w stanie otrzymać dwie nagrody na swoje konto w grze. Według strony internetowej influencerzy będą współpracować z twórcami, aby tworzyć mapy w oparciu o motywy wybrane przez was. Gracze mogą zdobywać nagrody w grze, oddając głos na temat wyzwania i grając na wszystkich mapach i dając po prostu głosy. Gracze zaraz po wejściu na stronę internetową, do której link znajdziecie w opisie tego filmu, muszą się zalogować, bądź jeżeli jesteście już zalogowani, to po zalogowaniu na waszym ekranie wyświetli się mniej więcej takie okienko z wszystkimi nazwami motywów mapek. No i to właśnie w tym miejscu to wy sami musicie zagłosować na motyw mapy, która waszym zdaniem po nazwie jest najlepsza i tutaj zagłosujcie tak, jak sami uważacie i po kliknięciu od razu łapiemy pierwszą darmową nagrodę z dwóch i jest to oczywiście te graffiti, które macie teraz w tle. Informacja o tej nagrodzie pojawia się automatycznie po zalogowaniu się na stronie i zagłosowaniu na dany motyw mapy i tam, gdzie minie czas na ekranie, automatycznie przekieruje was na stronę internetową, a pierwsza darmowa nagroda trafi na wasze konto po ponownym wejściu do Fortnite'a. Gdy już zagłosujecie na dany motyw mapy, bo początkowo głosowaliście na motyw mapy, musicie poczekać na dalsze etapy całego tego wydarzenia, ponieważ jak sama strona podaje, całe te wydarzenie jest podzielone na dokładnie trzy etapy oraz oczywiście etap końcowy.
W pierwszym etapie to wy musicie zagłosować na motyw mapy, który ma być stworzony, zaraz później w drugim etapie jest czas na budowę tych map przez twórców map na kreatywnym i dopiero w ostatnim etapie gracze muszą zagrać na wszystkich i oddać po prostu głosy na najlepszą mapę. Pamiętajcie, co jest bardzo ważne, że w trzecim etapie została wyszczególniona informacja, że to wy musicie zagrać na wszystkich i to dosłownie wszystkich mapach, które zostaną stworzone i dopiero później będziecie mogli zagłosować na najlepszą z nich. To właśnie to oddanie głosu na mapy po rozegraniu gier na nich zagwarantują wam kolejną darmową nagrodę, czyli właśnie ten kilof, o którym wspomniałem wam wcześniej, lecz sam kilof oraz to wszystko będzie dostępne dopiero za niecały miesiąc, dopiero w maju. Ponieważ jak sami możecie zobaczyć, przy etapach są wypisane również daty, w których trwają wszystkie z nich i pierwszy etap z głosowaniem na motyw kończy się już dzisiaj i jeżeli chcecie to darmowe graffiti, to szybko wbijajcie na tą stronę internetową. W drugim etapie wy gracze nie musicie nic totalnie robić i wystarczy tylko czekać, bo od jutra do trzeciego maja będą budowane dla was właśnie te wszystkie nowe mapy z tym motywem, który wybraliście, który wy będziecie musieli przetestować w trzecim etapie i zagłosować na najlepszą i dopiero wtedy dostaniecie tą darmową nagrodę. Sam trzeci etap startuje dopiero między szóstym a dwunastym majem i pamiętajcie, co jest bardzo ważne, że jeżeli zapomnicie o tym, żeby zagrać na tych mapach i zagłosować, to automatycznie ta druga nagroda, czyli kilof, wam przypadnie i nie otrzymacie go na swoje konto w grze. Teraz jednak pojawia się pytanie, czy jeżeli nie odbiorę teraz darmowego graffiti z pierwszego etapu, to czy będę mógł odebrać darmowy kilof? I odpowiedź na to znajduje się na oficjalnej stronie na samym dole, ale już mogę wam powiedzieć, że oczywiście tak. A dokładniej na samym dole strony mamy odpowiedzi na najważniejsze pytania i jest tam odpowiedź na pytanie, jak odebrać darmowe nagrody i zostało tam wytłumaczone, jak odebrać pierwszą nagrodę oraz jak odebrać drugą, przy czym pierwszą nagrodę wy już dobrze znacie. Ta druga nagroda jest dla wszystkich graczy, którzy w trzecim etapie wydarzenia zagrają na wszystkich mapach, które zostały stworzone przez influencerów wraz ze współpracą twórców map i po oddaniu głosu na najlepszą mapę tak samo otrzymujecie ten oto kilof. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że będzie to na takiej samej zasadzie jak z tym graffiti, że jeżeli zagracie na mapach i wejdziecie na tą stronę internetową, dostaniecie pytanie, jaka mapa jest najlepsza i po oddaniu głosu wyświetli wam się taka sama informacja, tylko że teraz z kilofem. Tak więc jeżeli nie interesuje was ta pierwsza słabsza nagroda, to teraz tak naprawdę nic nie musicie robić, ale ja osobiście polecam wejść tam, bo zajmuje to wam naprawdę tylko chwilę, a sama nagroda już nigdy więcej nie będzie dla was tam dostępna całkowicie za darmo. Do tego wszystkiego, jeżeli odbierzecie obydwie nagrody i one w późniejszym czasie wrócą do gry, czy to w jakimś kolejnym evencie czy coś, to dostaniecie za nie fałdolce, więc warto odebrać wszystko, bo jak coś wróci, to zawsze będzie dla was po prostu zwrot. Tutaj jest jeszcze jedna bardzo ważna informacja, ponieważ nagrody te nie muszą wcale zostać dodane na wasze konto od razu po odebraniu nagród, ponieważ Fortnite w opisie przydzieliło sobie odpowiedni czas na przydzielenie każdej z nich. Według tamtej informacji twórcy gry mają dokładnie trzy tygodnie czasu od zakończenia wydarzenia na przydzielenie wam tych darmowych nagród, co podpowiada nam, że same nagrody mogą trafić na wasze konto dopiero w czerwcu, ale będzie to oczywiście szybciej. Data ta zawsze jest podana z większym wyprzedzeniem, tak aby Fortnite spokojnie miał czas na przydzielenie wszystkim graczom darmowych nagród na konto, ponieważ czasami pojawiają się problemy przy przydzielaniu nagród i dostajemy je po prostu później. Tak więc tylko dlatego jest podana taka data i wydaje mi się, że zostaną one przydzielone zaraz po ogłoszeniu najlepszej mapy i twórcy, który stworzył mapę, i wszystko to ma być w tym finałowym etapie, który ma rozpocząć się dokładnie trzynastego maja. Na teraz to wszystko, co wiemy i wszystko, co jest na tym wydarzeniu i raczej na pewno nic ciekawszego nie pojawi się w tamtym miejscu, a z takich ciekawostek to samo wydarzenie teoretycznie nie jest wydarzeniem przeznaczonym dla osób z Polski, ponieważ event ten po wejściu na stronę po pierwsze jest tylko i wyłącznie w języku angielskim, więc nie jest to taki ogólny event Fortnite'owy, a do tego twórcy, którzy biorą w tym udział, również nie są z Polski, ale na całe szczęście osoby z Polski mogą brać w tym udział. Jedyne wymaganie w tym wydarzeniu, które zostało podane przez Fortnite'a, to minimalny wiek trzynastu lat i to tak naprawdę wszystko, o czym też możemy przeczytać na samym dole strony, a wam pozostało oczekiwanie na publikację mapy i na zagłosowanie. No i tutaj mam jeszcze dla was taką informację, ponieważ po następnej aktualizacji w grze ma pojawić się wydarzenie Star Wars i tutaj właśnie pojawia się również jedna ciekawa informacja, ponieważ według Kaspola za tydzień w grze nie będzie aktualizacji i będzie ona dopiero drugiego maja, ponieważ Fortnite do tej pory nie wstawił do gry nowej aktualizacji na serwery startowe, a zawsze robi to tydzień wcześniej, a do tego wszystkiego zgadzałoby się to, bo sama aktualizacja ma być motywem Star Warsów, a piątego maja jest święto Gwiezdnych Wojen. Z tej okazji do gry trzy dni wcześniej trafi aktualizacja z wydarzeniem Star Warsów, o której więcej powiemy sobie na filmie w tą nadchodzącą niedzielę. I tutaj mam dla was też ważną informację, ponieważ jutro wyjeżdżam i wracam dopiero w niedzielę, a więcej szczegółów na ten temat znajdziecie jutro, bo jutro na filmie będzie bardzo ciekawy konkursik z tej oto okazji. Tak więc obecnie nam wszystkim pozostało oczekiwanie na kolejną aktualizację, która będzie dopiero drugiego maja i po niej w grze pojawią się kolejne darmowe nagrody, turniej o skina F N C S i kilka innych rzeczy, o których niebawem sobie po prostu więcej powiemy. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie tego wydarzenia będę informował was na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na sto procent nie przegapicie żadnych nowych, kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o całym tym nowym wydarzeniu z nagrodami, które pojawiło się kilka dni temu w grze i czy wy będziecie brać w nim udział, bo ja sam zapisałem się do niego, bo kilof ten jest mega fajny, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!